Cisza! Bo chcę ustalić plan na grę.
Ale to jakiś... Jakiś dredziarz.
No to będziemy Dreda bili. Fantastyczna ekspozycja przeciwko nam, ten ma metal w gębie. Co ja mam ci powiedzieć? No i kiarę mają, no co ja mam ci powiedzieć, no? Dobra. Ja chcę tylko powiedzieć tak, bo zawsze mi ludzie na fanpage'u się pytają, jaka postać jest teraz dobra i czym grać.
Da się opuścić te oparcia.
Ja im zawsze odpowiadam, to nie jest ważne. To nie jest ważne, bo wy jesteście z brązu i to Teemo, możecie zagrać Teemo i tak będzie dobrze.
Wulkaniczny Wukong.
Więc ten Aurelion Sol, ja wiem, że to brzmi jak troll ze strony pana prezesa, ale ja myślę, że tu chodzi o to, to nie jest ważne, bo to są galaktyczne mistrzostwa i to są inne postacie dobre.
Ty, a co to za Nervarien karciarz? Co to za skinek?
Cisza! Bo chcę ustalić plan na grę.
Ale to jakiś... Jakiś dredziarz.
No to będziemy Dreda bili. Fantastyczna ekspozycja przeciwko nam, ten ma metal w gębie. Co ja mam ci powiedzieć? No i kiarę mają, no co ja mam ci powiedzieć, no? Yasuo to kto to jest? Kuźmik?
No.
Nie, no aha, to co Awahir robi tutaj?
Raz, raz, raz.
Kuźmik się sprzedał.
Awahir?
A Wahir?
Dobra, o co mi teraz chodzi?
Nie wiem.
Pan prezes,
Raz, raz.
Teraz cię słychać, tak.
przedstaw nam plan, co robimy z tym Aurelion Solem.
Raz, raz.
Wygrywamy grę.
Robisz go pod tanka, chcieliśmy mieć inicjatora. Szczerze mówiąc, Aurelion Sol może być tym inicjatorem.
Ale tankiem już nie.
To pod tanka.
Teraz cię nie słychać,
Jak przeciwnik jest idiotą i stoimy z bazy, możemy się rozpędzić. To wtedy jest dobrym inicjatorem. Wątpię, to się wydarzy, ale załóżmy.
Dobra, słychać?
Jakie przedmioty robisz na tej postaci?
Tak, zdecydowanie.
Słychać już?
No Sunfire'a buduję.
No, słychać mnie czy nie?
Tak.
Zrób Sunfire'a hybrydę.
Nie wiem, bardziej to postawił.
Nie, <laughs> nie wiem, co zrobimy.
Nie no, popraw tak, żeby cię całego było.
Tank Akali działa, to czemu ma nie działać Aurelion Sol?
To już daj mu, niech tak będzie na krocze Veggie'ego.
Kiedy to działa? Kiedy działa tank Aurelion?
Dobra.
Tank Akali działa.
Kto ci tak powiedział?
No, działało jakiś sezon temu, Kamyk.
Nie wiem, kto ci to powiedział, ale...
Tak, Aurelion Sol na topie działa, to...
Nie wiem, kto ci to powiedział, ale był przeciwko tobie.
Znaczy Aurelion Sol na topie też działa, ale od Yasuo dostanie wpierdol, więc w sumie to dobra.
Dobra, teraz tak. Mamy przeciwko sobie, wciśnij poka tabulatora.
Poka.
Twisted Fate. Tu mamy łatwe ganki. Tak, kiedy Olaf ma szósty. Przed szóstym, no nie wiem, no możemy spalić jakiegoś flasha albo coś.
A czy nie, no z tym moim W to jest dość łatwo.
Nie to, że to moja druga gra Aurelionem w życiu.
No tak, ale wiesz, no Twisted Fate on raczej jak już będzie miał szósty, to będzie mógł po prostu Olaf w niego wbiegać, ale...
On tylko będzie puszował teraz, póki co wydaje mi się.
Okej, nasz duo lane, wy po prostu będziecie przypychać 2 na 2, tak?
No tak.
Czyli wy po prostu potrzebujecie pomocy, kontroli potrzebujecie.
Znaczy na starcie nic nie jest potrzebny, Wukong jest słaby w dżungli przed trzecim, a ten.
No to okej, to w takim razie Olaf, Testri, robisz tak
Taki założę.
Nie, ale tak, nie.
ruta, żeby na trzecim poziomie być tu i kontrolujesz tą dżunglę.
Tak naprawdę, nie, tak naprawdę federacja mi kazała go wziąć, bo galaktyczny smok jest zwiastunem
My musimy...
Dobra, pleciesz 3 po 3.
GPS-u. Nie.
Ja nie wierzę w to, co ty mówisz. Okej, mamy producenta, coś się stało.
To uwierz.
Ej, a może zostawimy Testriego samego, pójdziemy na cheese namu.
Testri, coś odwaliłeś.
Chodź, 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 chodź ze mną, chodź.
To pewnie te twoje okulary. Ej, czy ty grasz z okularami? To jest nowość. Testri, czemu o tym nie wspomniałeś?
Nie. Raz grałem już. Mówię, a co tam?
Jolo!
Mówisz, będę wyglądał mądrzej, jak się zwinę, tak?
Barty, ale spadły mi FPS-y po tym.
Dobra, Olaf jest broken w dżungli, więc on sobie sam to zrobi, a my sobie posiedzimy tu.
Barty, spadły FPS-y.
Mogłam wziąć bąbelek na pierwszy.
No to on się nie bierze nic na pierwszy, ja na przykład nic nie wziąłem.
Ale teraz już nie zrobię nic. Ej, czemu duobot w ogóle nie pomaga mi? Tylko stoi tam.
Bo jesteś Olafem, nie potrzebujesz pomocy.
Bo Musek się...
Jesteś Olafem!
To za...
Mówiłeś, że grałeś Olafem.
No ale pomagali zawsze, no.
Ty Olafem od Blue powinieneś zacząć od razu.
Ja od Grompa zaczynam.
Nie, no niech se zacznie.
Co to za duobot?
Wiem, bo nie trenowałeś Olafa.
Ale to jest Olaf, co tam trzeba trenować, no błagam.
Jeszcze utrudnienie FPS-y mi.
Czy ty zacząłeś z W?
No, jak wyjdzie, to napierdzielamy Ezreala albo Johnny.
Tak.
Dobra, testy. Nie wiem.
Najlepiej Eza.
Niech będzie.
Teraz?
Tak.
Zaczynałem z kółek mi pomagali.
Okej, teraz tak.
O.
W sobie zachowaj przez sekundę czy coś.
Heksonator, dziękuję za subskrypcję, Heksonator.
Zablokuj, zablokuj, podejdź do mnie, zablokuj.
O, dzwonimy, telefony dzwonią, tak?
No to to jest do dupy.
Dobra, teraz tak, post z pytaniami
Jezu, kto to na mnie...
Dlaczego ja nie mogę w niego trafić?
jest na fanpage'u Frenzy.
Fuck, to nie tak.
Nawet nie można się skupić na grze.
Więc jak chcecie nam pytania zadawać, to ruszajcie tam.
Na mu brąz, dobra, chodź.
Czekaj, bo znowu mi tutaj pozmieniał.
I oczywiście dotacja od
Dobra, jesteś brązem, rozumiem, chodź.
Tak, jestem.
Mark1618.
Ale czekaj.
Pozdrawiam cały team. Dziękujemy. Dziękujemy za 5 zł nas pozdrowiłeś, a za 30 zł można potem wiatrak wygrać po tym meczu.
Jestem wspaniałym brązem na laptopie
O co chodzi, powiem w przerwie.
To Worf, nie?
znowu.
No tak, masz, jesteś 25 zł do przodu. Testri, ja nie wiem.
Ty, grałem tym dwa razy już spokojnie.
<laughs>
<laughs>
Jankos się w grobie przewraca.
Przecież on żyje.
Już go
Co?
Tylko...
uśmierci.
A to tak się nie mówi na ludzi, co żyją?
Nie.
Dlaczego nie?
Dobra, problem jest z tymi FPS-ami tylko. To jest utrudnienie no w Galaktycznej Lidze. Celowo przyszedł producent i mówi:
No to tak.
Dobra,
Dobra, ej, ty mów, Kamyk, bijecie się!
Kamyk, dawaj go. Dawaj. Dawaj go, dawaj go. Ja nic nie widzę, ale trudno. Dobra, już koniec.
Nie trafiłeś stunem, pan
Starczy.
Co?
Stone!
Jak nie trafiłem?
Testri, masz miniony! O, jest.
Bij Ezreala.
Ja uciekam.
Jak nie trafiłem stunem?
No staram się.
Jeszcze, dobra, jesteśmy skończeni. Topór!
Dostał?
No dostał, no i co z tego?
O, przynajmniej początek mamy klasyczny.
Dobra, ja chcę mieć 60 FPS-ów, nie interesuje mnie to.
Nie wiem, dzwonią do mnie, kurwa, konkurencja do mnie dzwoni.
Co mnie to obchodzi? Co my teraz robimy?
Ale mnie obchodzi! Testri przychodzi na ganka i wychodzi.
Fryzujemy trochę.
Co my teraz robimy? Jesteśmy skończeni.
Nie jesteśmy skończeni, panikujesz.
No nie, no top jest skończony i nie mamy...
No dawaj, bij go, nie bój się.
Nie mogę zminimalizować tego.
Wracaj do dżungli i rób sobie dżunglę.
Ale ja sobie robię te krawędzie, pełen ekran, bo ja nie widzę tego po prostu.
krawężnik se zrób.
Może ktoś uderzyć głową o krawężnik.
Chcę postawić ward.
<laughs>
Bo w chwili obecnej ja nie wiem, Testy, czy my widzimy twoją grę.
Ale ja nie mogę grać, ja rozumiem, że chcesz widzieć moją grę, stoisz za moimi plecami. Ale no ja nie mogę grać, jak mam 30 FPS-ów.
Ale wiesz, że inni ludzie też chcą widzieć twoją grę.
Tak, no ale no to musimy to jakoś ogarnąć, nie wiem, może...
Nie wiem, mamy problem. Mamy problem, niestety. Takie jest życie w Galaktycznej Lidze. Są problemy techniczne. W zeszłym tygodniu mieliśmy lagi?
Wukong na bocie.
Nie, 2 tygodnie temu. Teraz nie mamy dżunglera, bo jest na
Wardujesz to? Czy nie masz? Nie masz?
Nie mam już.
tilcie.
No to uwaga.
Ale to nie jest tylko w tym tygodniu.
Mistrzu.
Dobra, teraz tak.
Wukong na bocie, by the way.
Okej, nie wiem, podobno jest już dobrze.
Dobra, obiliśmy małpę.
Cieszymy się.
Małpa jest low, wpieprzaj mu się do dżungli testri. Wiem, że nic nie widzisz, ale idź tam.
Nie, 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 on nie ma buffów, niech farmi dżunglę.
Ale Wukong nie ma HP, bo właśnie mu wpierdoliliśmy.
No to idź testy na jego wrajty.
Słuchasz mnie?
Idź na jego wrajty.
A my nie możemy smoka teraz zrobić?
Moglibyśmy.
No to dawać!
No to jedziemy.
To ja puszuję.
To zaczynaj smoka. Wukong jest low, więc on tu nie przyjdzie. No i już, zaczynaj Testry.
No, niech zacznie.
Tylko dueling nie schodzi już.
Namu, pomóż mu, pomóż mu, pomóż mu, ja to przepchnę.
Nie wiem, czy używanie E było dobre tutaj, Testry, bo ty tracisz HP na to, nie wiem, czy wiesz.
Wiem. Ale to mieli mi pomóc, a nie namu.
Dobra, jak coś, to nami przytankuje resztę, no spoko.
Dobra, ja schodzę na smoka w
Dobra, to będzie pół
No dobra.
razie czego.
godziny trwało.
Nie schodź na smoka, sieć nam idzie.
Schodź, Ryan, schodź, nie słuchaj się Muska.
Przepuszowałem go.
Dobrze, dobrze.
Musek myśli, że jego drużyna umie grać.
Przepraszam.
Oni giną tam, nie zrozumie źle, Musek, ale oni giną.
No ja nie mam many, no.
Ryan musi tankować smoka.
To daj mi go kurwa tankować.
No to Testry nie może bić teraz, ten smok jest tragedią!
Dobra, weźmy go. Nieważne, never mind.
Dobry smok, dobra, brawo.
<laughs>
Dobrze, dobrze, brawo, było blisko. Było blisko.
Ale nawet patrz, nie straciłem sługusów.
Dobra, teraz tak. Testry, zrób wizję w takim razie po prostu. Bo wiesz, Ryan cofnął, my jak zwykle mamy super zgranie, że ty mówisz, że chcesz iść na ganka, Ryan se cofnął.
Namu, my ich napierdzielamy teraz, tylko musimy mieć warda na Wukonga.
Ej, wiemy, że Wukong tu był niedawno, bo jest krab zrobiony.
Mhm.
Czyli Wukong teraz jest w dolnej dżungli.
No to zajebiście. To nam warduj, proszę.
Wukong zrobił sobie górną dżunglę i poszedł do dolnej dżungli, więc on będzie u was dopiero gdzieś za minutę, możliwe.
3, 2, 1. Nie mam warda już, jak.
No dobra, okej. Tylko że ja chcę ich przepuszować, bo jestem mocniejszy teraz od Ezy.
Ale o nie.
Postaw pinka tu! Wander cię uczy w zeszłym tygodniu!
Ryan, wrócisz, to chodź na blue od razu. Chodź
Ale to
To ja
na blue.
tam.
przepuszuję.
No to teraz możecie się bić! Bądź, ej,
T-bot!
Ej,
Twisted Fate!
T-bot!
Teleport! O!
Biegnie Olaf, ale Olaf jest trochę daleko.
Nie, nie, nie.
No ja zjebałem, sorry Namu.
Blue.
Przechwyćcie tego TF, on idzie rzeką!
Dobra, dawaj, dawaj Testrol, go.
Przechwyćcie go!
Ja mogę dojść, ale tam jest dwóch jeszcze na mnie, więc... Ten...
Ty możesz dojść, to ty zboczony jesteś? Tu, do dżungli, na wrajcie, on będzie wrajtami szedł.
Tam jest F.
O, to go!
Go, dawajcie na nich, jazda.
Ale jak w nich wejdzie sam?
Jesteście daleko, spuszujcie mida zamiast tego, no.
Tu jest pewnie ward, tu jest ping.
Tak, mida pchnijcie. Ja myślałem, że ściągnijcie TF i złapcie go w dżungli.
Biorę kraba.
Testri, postaw, jak będziesz miał możliwość, Warda na ich wrajtach. Dlaczego nie ma Warda na ich wrajtach? To jest kluczowe miejsce. Dawno tam miał być Ward.
Był.
Dobra, ja puszuję mida.
No wiem, wiem, tylko teraz trzeba go odświeżyć.
Uważajcie, bo Tef może tam zostać,
No
I teraz, nie, Twisted
panie.
on tu siedzi, no to puszuj tego mida, kurde, mol.
Fate raczej tu przyjdzie.
Wiecie, że jak przegramy, to Filip spada do Silver?
A wiesz, jak grasz Aurelion Solem? Na topie!
Nie mam warda jak coś.
No ja też chyba spadnę do Golda.
Jest ich blue.
Nie musisz mieć, wiemy gdzie oni są.
Możemy wejść na ich blue, mimo że nam top przegrywa.
Wiemy, że TF
Poczekaj.
Olaf, możesz wejść na ich blue, bo
właśnie teraz wchodzi na mida, bo musi.
Ola.
Wukong poszedł na Reda.
Nie pójdę na ich blue, będę miał więcej farmy niż kamyk, no co?
Ale tu owiec Awahir.
Wukong nam idzie, Namu, puszujemy to.
Poradzisz sobie, czy ci pomóc?
Toż ta farma ten. Zabrałeś mi mój monitor, kurwa, nie mogę grać.
No nie wiem. Dawaj, Tesli, dawaj, twój jest! Pat, biegnie! Z powrotem do Frenzy! O kurde.
No nie.
No nie!
Nie! Będzie Twisted Fate, nie groń już Twisted. Tesli, idź na blue, to tam go zabijesz, jak przyjdzie.
Dobra.
Przepnijcie środek i idź na blue. Ryan, ty też idziesz na blue. Nie obchodzi mnie, że masz mało życia.
Dobra, ja mam FPS dropy tradycyjnie.
Przeżyjecie w dwójkę.
Nie wiem, czy to lagi serwera, czy moje własne.
Zdejmuję okulary. Nie, to nie działa.
Dobra, lecisz Ryan na ich blue. No nie wiem, Testri, dobrze jest.
Uwaga teraz na Małpiszona, bo może przyjść. Dobra, na Małpiszon top.
Patrz, dawaj, Testri, no, on nie ma flasha!
Zniszczymy wieżę. Do końca.
Dobrze, goń go!
Gdzie jest ta małpa?
Dobra.
Okej, teraz mamy problem. Chodź, Aurelion Sol!
Namo, ale lecz!
Idź do Testriego!
Się! Full many, a nie masz full HP.
Aurelion Sol, idź do Testriego!
Yo.
Ja pierdolę, no nie.
Ty, Ryan, źle poszedłeś. Dlaczego ty tędy nie poszedłeś?
No bo ja myślałem, że zabijemy, że skupimy się na
Czekamy? Mamy go?
No to nie myśl za dużo, jak nie potrafisz.
No kończymy wieżę i wychodzimy.
Nie, no.
Na szybko, bo Janna zaraz znowu walnie tarczę.
Kurwa, uratowałem ci życie.
To nie jest wina pana Stone'a, że pobiegłeś złą stroną.
Jest wina, że on jest Aurelion Sole.
Ja się cofam, chodź.
Już uratowałem was, gościu!
No to jest jakaś wina, to jest jakaś wina.
Wyjebałeś się.
Dobra, teraz tak, co my możemy zrobić w dżungli teraz, Testry?
W razie bronię top.
No. Ja nasz duo lane. Ej, jak przyjdzie nasz duo lane, to wbiegnij w niego na goście z Redem. To on się przestraszy. I może on coś spali. No dawać, on się nie spodziewał, że jest tu duo lane. No dawać, masz Reda. Jazda, jazda, Testry, ghost, ghost, ghost.
Jedziemy.
Autoataki, nie próbuj nawet toporem. Dobra, jest topór. No dalej! Autoatakuj, to jest ważniejsze niż E. Musi go spowalniać. No i nice, brawo.
Dobrze, super.
Dobrze. Nice!
Elo!
Co się dzieje?
Elo! Elo!
Znowu tylko Kamyk nam przegrywa grę.
Wiktor!
Jak za starych dobrych czasów.
Testri, podejdź pod mida i spuszuj to.
Dobra, nice.
To i co Dobra,
Uwaga na ulti Ezreala.
Dobra, nie pompujcie sobie siurków.
nie trafi.
Za chwilę muszę, bo ja muszę
Testri, spuszuj mida.
Ale że ja to tak muszę ci mówić, że to jest...
się cofnąć do sklepu.
Chodź tędy, chodź, bo nas zamkną.
Dobra, ej, Wukong na topie, bijecie się 2 na 2 czy nie?
No to rip. Nie, rip.
Ej, TF bot, TF bot.
Jest Twisted Fate. Przepychaj środek, Ryan, przepychaj środek.
No rip.
Testri, bronisz dół czy... Dobra, to broń dół.
Nie.
Moim zdaniem mógłbyś środek spróbować bronić, ale popchać.
Ech.
Ale dobra, jak weźmiemy mida, to nie weźmiemy mida chyba.
Nie ma szans.
No dobrze, chociaż weź ile się da.
TF wraca na mida.
Okej, bigo!
Nie wiem, gdzie małpiszon polas, ale chyba też w stronę mida.
Nie wiem, raczej mi nie chodzi o to, że szedł też.
Możesz mieć Wiktora na plecach, Ryan.
Dobrze, Ryan.
To ten.
Znaczy małpa.
Nie, trochę. Fuck.
Musisz warda gdzieś tutaj postawić, Ryan.
Znaczy tego właśnie, Wukonga.
Yes.
Ale on nie ma ulta jak coś.
Dobrze, Ryan.
Nie wiem, czy oni nie zeszli tam.
Lol.
O,
Chodź, bierzemy ich.
Dobra, plecy, no nie!
teraz mówisz? Go, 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 go!
Nie mam
Go to Janę, go Janę! Nie go nikogo. Dobrze, nice i tego obicie Ezreala, żeby uciekł z E.
Nie mam cooldownów, nie mam cooldownów!
Jest Testri.
Jestem.
Kurwa, nawet asysty nie dostałem, a jebać tą grę.
A możecie przepchać środek po prostu? Ej, trzymajcie ich tu, żeby nie cofnęli do bazy. Trzymajcie ich, żeby nie cofnęli do bazy i przepchnijcie środek. A my górę przepychamy. Nami ward na trójkącie.
No właśnie, kuźwa, idę.
Albo nie tym trójkącie. Tutaj powinien być ward albo tu, na rzece.
Idę przeżył pajac.
Nami!
Tu, tu, tu. Ward, idź, idź,
Nie
Ale nie każ jej
idź.
mogę!
wardować, jak on mi napierdala, no.
Ward, idź do Caitlyn.
Jak mam to robić, kiedy...
Niech zwarduje w czasie wolnym.
Cicho, okej? No tak, no tak powiem.
Dobra, weźmy może coś z ich dżungli, Reda?
No dobra.
Zdajwujcie topa! Zdajwujcie Testry, idź na topa dive'em.
Trenerze, kupiłem <laughs> czerwone zamiast Cinderhulka, ale dobra.
Masz, dajwujesz topa, nie mów do mnie, dajwuj topa.
Dobra, lecę. Chodzimy!
Chodzimy.
Chodzimy, halo!
Nie ma ściany.
Od razu, wszystko.
Dobrze. Okej, Testri, nie jest dobrze. Jest, dobra, bardzo dobrze, zabiliśmy.
No, bijemy. O.
Dobra, ale spierdalajcie stąd.
Tak, ucieczka.
Nie prowadźcie mnie tutaj. Dobra.
Dobra, nice. Nice.
To jednak.
Ryan.
Dobra, chodź nam, ukończymy topa, to jest tylko Ezreal.
Mhm.
Yasuo nie ma, Yasuo poszedł gdzieś indziej.
Moją grę w tym...
Nice!
Brawo, Rajonku.
Elo.
Jeszcze raz idziesz na topa, Ryan, teraz. Lecisz na topa teraz, Ryan.
Poczekaj.
Pinka, pinka, pinka tutaj, o tutaj.
Ale pinka już Dobra.
Tu, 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 tu,
Tu lepiej.
Yasuo, niszczymy topa.
tu, tu.
Mhm, no
Nie słuchasz się
No
spoko, tylko daj mi
mnie!
lepiej było tu.
dopłynąć, bo nie mam butów w sumie.
Było tu! Palec mam ci do ekranu wsadzić?
Dawaj.
Nie musisz zabijać, nie musisz zabijać, wystarczy, że wieżę weźmiecie.
Dobra.
No i o to chodzi! Tak się gra w tą grę, mamy wieżę za darmo. Teraz cofnij, Ryan, wracaj na mida.
Mida zaraz.
Szybciej, prędko. I źle zawardowałeś pinkiem.
Ja nie wiem, czy Ryan się... Może Ryan niech się cofnie do bazy teraz, bo jest low, a my pójdziemy na mida.
Aż oplułem mikrofon, że to tu, tu, tu.
Dobra, to ja cofnę.
Dobra.
Nie, zjebałem.
Dobrze jest, dobrze jest.
A czemu ty idziesz full tanka?
Bo tak mi trener kazał.
Bo on będzie stał, słuchaj, bo on nie umie grać tą
Chodź, tu jest małpa, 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 Namu.
No dobra, nie mam many.
postacią, niech stoi wśród pięciu przeciwników i bije z gwiazdek.
Źle się tak zaczęło.
Tak będzie najlepiej, okej?
Napierdalaj go.
Dobra, zabijecie imo.
Bijemy się w dżungli naszej. Twisted Fate będzie tu zaraz.
Patrzcie, a!
Wow! Musek, nice! Ratujmy Muska!
Nie, nie, biją mnie.
O kurcze.
Teraz.
O, Orelka.
I tried.
Namu, jak masz Wukonga i on się staje niewidzialny, to stawiaj pinka od razu w tym miejscu.
Tak, jest to świetne.
Okej, Ryan, spróbuj obronić tego bota, ale najprawdopodobniej stracimy, raczej
Topa. Znaczy mida.
Muszę kupić but.
mida, ale najprawdopodobniej stracimy bota.
O.
Dobra, wejdźmy tam, gdzie jest Kamyk. Kamyk jest w dobrej pozycji. Robimy wizę i pchamy środek i dół jednocześnie. Już Ezreal powinien być obijany. Dobrze. Ale nie aż tak, Kamyk. Dół, chcecie dół wziąć, a nie mida. Mamy...
Ej, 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 plecy, plecy, plecy.
Yasuo nam idzie.
Cofajcie! Cofajcie, ja robię presję.
Dajcie czas dla Wiktorsa. Testris, chodź już do nich, bo zaraz będzie akcja.
Ale TF nie żyje, powinniśmy mida teraz brać od razu.
Wiem, Testris, chodź.
Ale ja robię presję, dajcie mi chwilę.
Nie macie minionów, Musek, żeby to zrobić.
Tych minionów?
No teraz już macie, no. Dobrze, wzięliśmy dwie wieże, a jak Testris tu przyjdzie, to możecie nawet wdajwować. Gdzie jest małpa? A na bocie.
Żeby nam ta małpa teraz nie weszła, bo Yasuo małpa to jest dobre combo. Dobra, nice Ryan.
Nie wejdzie, nie wejdzie.
Easy, easy.
Musek, Boże, tankujesz, dlaczego?
Nowe piki.
No, jest tankiem w naszej drużynie.
I po tobie.
Kurwa!
Przetegowałeś ulti Ezreala, dobrze.
Ale tam były miniony.
Punkt stylu.
Nie, nie. Nie.
Punkt stylu dla Kamyka z dopisem w nawiasie za zginięcie od
Dobra, biją Caitlyn.
Świetna fala, wspaniale, Namu.
Ezreala.
Nie.
Bierzemy to do końca?
Dobra, Ryan, wycofajcie się, teraz się wycofajcie, już nie weźmiecie tych wież. Wycofajcie się, bo oni zaraz wyjdą z bazy i was
Bierzemy ją.
A jak do Ryana podejdziemy, to nic nie zrobimy?
pozabijają. No, jeżeli podejdziecie, to daj w TF-a, jeżeli już. Moim zdaniem sam Olaf wystarczy.
Nie, chase'ują mnie i...
Sam Olaf, leć na dół i zdajwujecie tego dziada. Pinka tu, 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 przy redzie, o tu, tu pink. No, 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 to jest bardzo dobra pozycja pinka. I patrz, nie widzą cię.
Dobra, no bo ja idę do lasu.
Go Tefa, go Tefa.
Albo nie, na ich reda najpierw, na ich reda. A tu musimy mieć ten sweepa. Mamy aż sweepera, czy nie?
Mam.
Masz go. No bierz go.
Bo ładnie go macie.
Yasuo! Yasuo, Yasuo Ezreal!
Ucieczka.
Chodź na reda teraz.
Zasłaniaj, Testri, zasłaniaj!
Dobra, ja wezmę, idź już do nich.
Ulti Testry, żeby cię nie podrzucił. Bij się z Ezrealem, bo tam jest twoja drużyna,
Świetnie.
Tu
Testry, skręt w lewo,
Testry.
jest moja drużyna.
skręt w lewo.
No tutaj jest.
Lewo i walcz, walcz, walcz.
Walczcie, walczcie!
Lecę!
On ma heala czy coś tam jeszcze. Nie wiem, co ma Musek, że mówi walcz. Chyba heala jeszcze ma. Dobra, macie Janę przynajmniej.
Dobra, no.
Dobra, go już ktoś na środek. Go już ktoś na środek. Kto idzie na środek?
Masz R-kę? Mogłeś R-ką próbować. Nie, zasłonił.
Mogłem.
Zasłoniłby.
Aurelion Sol na środek. Przepnij środek, że oni nie mogli zejść za darmo na smoka.
Ja puszuję. Ej, nie bijcie się, ja puszuję.
Uwaga na niewidzialne małpy.
No właśnie. Okej, to uciekajcie, róbcie presję na smoku, niech oni zrobią smoka za nas, to jest worth it.
To się detonuje.
Skoro ten smok jest useless, to dajcie.
No, tak jak Anivi Stun.
No nie jest aż tak useless.
Pchnijcie środek w tym czasie, żeby Ryan...
Dobrze.
Schodzi Twisted Fate do Ryana. Pchnijcie środek, proszę. Dajcie im tego smoka zrobić. I pchnijcie środek, zaraz weźmiemy wieżę.
Mamy ich na plecach teraz.
Dobra, Ryan, idziesz na wymianę. Ten Tef, nie wiem, co
Teraz jest gorąco.
No to są u nas na plecach, a jestem między trzema.
on robi.
No bomba, pięcioma.
Ej, bijcie Twisted Fate'a, Caitlyn jest!
Tefa, tefa, tefa! Lion, zabij go, zabij go, zanim on zabije nas.
Ryan!
Mnie.
Masz R-kę?
Nie.
Tak, dobry exhaust.
Pomóżmy Muskowi.
Dobra, jestem.
Małpę, małpę!
Mam tu Yasuo.
Dobra, weźcie topa i mida jednocześnie. Jedna osoba na mida. Kto idzie na mida?
Ja.
Ryan idzie na mida. Na mida, na Mubaki. Jak ty się nazywasz?
Namu.
Tak? Tak się nazywasz, tak?
Tak.
Jak?
Namu.
Ale nie, nie, ta pełna nazwa.
Namida Nobaka.
Okej, na mida Baku, na midu Baka, bierz ptaka na mida.
Zrobiłem barona, trzy osoby nie żyją, Tef nie ma ulta, mamy tanka, mamy Olafa.
<laughs> Wiesz,
Olaf na barona ze mną.
Barona robimy? No dobra. Ryan, leć na baronka.
no lecę.
Poka baronka.
<laughs> Tobie nie pokażę.
Dobra, dobra.
O nie,
Otworzę.
Dobra, to może być głupie.
TF.
Oni są dosyć daleko.
No, oni wiedzą o tym.
Ale te, dobra, whatever, no to tego klauna bicie.
A, nie żyje nam Ryanek.
Zabijcie, zabijcie go!
Wycofajcie się. Zabijcie go i wycofajcie się. On nie ma flesza, on nie ma flesza.
Został stopora.
Dobra. War, war.
Dobra, wycofajcie się. Ej, oni mogą pójść barona teraz. Ej, oni nie robią barona?
Tak, robią.
No to idziemy.
No to co wy robicie, Aurelion Sol, zobacz, masz teleport? No to
Nie.
Testry i siedmiu pajaców.
leć!
O nie, to jest polskie.
Lećcie! Ej, ward przez ścianę test, ile?
Fuck.
Biegnij testy, ghost, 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 ghost!
Wukong nie żyje.
Dawaj!
Topór, topór!
Testry, kradnij! Kradnij!
Yes! Bij się!
Nice!
Dobrze Testry, nice!
Idę, idę, lecę, lecę, lecę.
Kurwa.
Musek to pajac. Ale dobra, może to się uda to zrobić.
O kurwa.
Mamy smoka i mamy człowieka tego.
Easy. Co mówiłeś, stary dziadzie?
Co? Mówiłem bardzo dobrze.
Coś mówiłeś na mnie. Rajon, ty też?
Zamykaj go!
Mówiłem duma... Nie, ja powiedziałem duma...
Ty kurde kiedyś go zestunujesz?
Co to jest? To nie działa!
Ja powiedziałem duma i uprzedzenie, czyli Testry w opałach.
Halo!
I byłeś w opałach, bo zginąłeś, ale swoje zrobiłeś.
Nie!
No!
No
Dobrze, dawaj, patrz, patrzaj. No i co?
ja jakoś tego nie patrzam.
Nie, dobra, to nie działa, to zbugowane gówno.
Nie, ty nie działasz na Aurelion Sole.
Ten smok jest useless.
Dobra.
To co w ogóle, Kamek, robiłeś?
Nie wiem, no my nie pchniemy teraz nic bez mózga.
Wiadomo, Testri z Polski, dlatego ukradł.
Ej, poczekajcie,
Pomóż mi.
Gdzie jest support?
Yasuo ma teleport czy co? Co on ma z umiejętności przywoływacza? Ej, to pchnijcie tu, bo Yasuo jest top! Na dół, wszyscy na dół! Caitlyn! Ale ty bijek zestunowałeś, dobrze to zrobiłeś.
Tak.
No tak, tylko ich jest trochę tu dużo, wiesz?
No, jest 4 na 4, 4 na 4, tankuj, tankuj, tankuj.
Kurwa, mapa się włączyła. A co robię?
Nie, co on robi?
Jest już Caitlyn. Nie, Jezus Maria.
Tu jestem.
Idź na topa, Ryan. Ej, my przegramy tą grę, jak będziemy tak grali.
Jak Testri był wardem, to ja nie wiem, jak określić
Ryan leć na topa.
Namu ze mną, jesteś?
Ryan leć na topa.
No, jestem trochę bardziej
Kamyka.
Ja jestem spektatorem.
za, ale jestem.
Kto ultował od nich? Wukong ultował czy nie?
Nie, chyba.
Punkt stylu dla Kamyka, punkt stylu dla Kamyka. Nie wiem. Coś trochę cię ograł, Ryan. No przyznaj chociaż, że cię ograł.
No ograł, tak, tak.
Dobra, uwaga na tym bocie, bo my znowu się rozsynchronizujemy. Weźmy tego bota i już możecie wycofywać powoli. A nie, dobra, zostańcie, bije musek. Słyszałem trochę takie zażalenie w twoim głosie, Namu.
Jazda!
Tak?
Źle użyłeś teleport. Ten teleport powinien być użyty, kiedy minion podejdzie pod wieżę, tak?
Ale czemu znowu mnie tam nie ma?
Bo jesteś na topie, bo broniłeś przed Yasuo.
Ej, Yasuo, Yasuo.
Uwaga na Yasuo, ej, uwaga na Yasuo, koledzy.
Cofajcie.
Nie mam many.
Dobra, ja puszczę środek, tylko proszę was, uważajcie teraz. No jest, ale nie, was trzech wyjebaliście, dobra. Yasuo będziecie mieli...
Ej, my to możemy skończyć. Musek jest na takim tilcie, że się przestał komunikować. On tylko do siebie teraz coś takiego zrobił.
To jest maszyna!
On do siebie coś takiego zrobił. <laughs> Nie, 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 nie i se gra.
Terminator.
Whee!
Ja wychodzę.
Mamy.
No bijcie się, macie Rajonka! Bijcie się! Ludzie!
O.
A po kiego wałek tu
Dobra.
Gdzie jest Rajonek?
bić?
Masz heala, lecz kogoś.
Tyle.
O Jezu, Rajon,
Nie mam
Nie,
gdzieś ty wybiegł?
many, no
cofka, cofka, cofka.
Ja pierdolę,
ludzie.
No za daleko wybiegłeś.
nie! Bo dostałem stuna na...
Jak ja mam leczyć?
Jolo!
Nie.
Majestatycznie, prezes, podoba mi się.
Obserwator uciekł.
Dobrze, to podejdźmy pod jeszcze jedną falę minionów, żeby nas Yasuo dogonił. Będzie fajnie.
Ja w ogóle nie umiem grać z tą drużyną w tej grze. Tam wszyscy tam
I w
Stunuj, stunuj.
gdzieś
każdej innej grze.
To w ogóle nie umiesz grać.
O, pajacu.
Pompuj siurka.
Do mnie mówisz coś?
<laughs> To, że pajacu, to nie znaczy, że do ciebie.
Jak nie?
<laughs>
Myślisz, że nie wiem, jak o mnie mówią w internecie?
Uważaj na ulti Ezreala.
A hejterzy dupa cicho.
No zabij, zabij! Dziękuję.
Wow! Nice.
O.
Elo. Elo, wariacie.
Nie mają Caitlyn, pchnijcie Ezreala, przepraszam, pchnijcie środek. Pchnijcie tu, zaraz idzie następna fala. Ej, możemy zdejmować? Prezes! Może ty byś mógł wbiec.
No dawaj, niech on wbiegnie!
Ładuj się, ładuj się!
Niech Spectator wbiegaj!
Za szybko się ładujesz, za szybko się ładujesz. I ci nami przerwa...
Spectator niech biega.
Spectator wszedł na tornado.
Dobra, bierzemy tego Twisted Fate'a. Ty, ale Veggie, ty to masz instynkt trenera.
Nie.
Zobacz, ten ping stoi już tu pół godziny.
No, bo to jest jeden z najlepszych pingów w grze.
No dawaj, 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 dawaj.
Topór.
Chasing.
Wiesz, nie chcę cię zmartwić, to jest, ale nawet na Mistrzostwach Świata taki ping długo stał, więc to jest, wiesz, no.
Dobra, mid, mid, mid.
Dobra, Michał Kraków. Kolejne 25 zł. No, co tu chodzi? Co to jest za człowiek?
Tankuj.
I jeszcze potem dał 50. Co to jest za złodziej?
O!
Skąd ma pieniądze? Bo nie wierzę, żeby Polak się no, że tak powiem, wziął pieniądze znikąd.
Getsuga też szaleje.
Michał Kraków. Dla Rajonka mamy specjalne zaplecze z kebabami, tortillami i otwartym bufetem.
Kto dał tego tureta? O! To ja wchodzę.
Więc prezes też będzie zadowolony. Co?
Na pewno.
A. Dla Muska mamy specjalne zioła alchemiczne, a dla Rajona rudy czołgista zaprasza do czołgu 2/3 całej wiadomości, ciąg dalszy nastąpi. No i dobra, mamy ciąg dalszy od Michał Kraków. Bo widzę, że wy kończycie grę, to już nie muszę nic mówić. 50 zł, a dla ciebie, Fredziu, mamy ofertę specjalną.
Dawaj, dawaj w tefa!
Więcej na PW. Jak nie wiesz, do kogo pisać, zapytaj Namu.
Zabij go!
No jak on ma zabić, skoro on nie ogarnia?
A zapomniałem, że to spectator, sorry.
Namu czekamy na następnego...
Bardzo kurwa śmieszne.
Ej, słuchajcie, nie, ja bym chciał
Dobra, nie wiem, co są za ludzie.
Dobra.
wyciągnąć wnioski z tej gry.
Stop! Tu jest jakiś Illuminati na tym!
To.
No nie wiem, jakieś dotacje wysyłają. Teraz 80 zł.
Dajesz kamek, jesteś niezniszczalnym smokiem, Rick.
Ilu...
TN6 Getsuga. Popieram pana Michał Kraków. Pozdrawiam Pepe 5 szczególności Namu. Namu, coś ty zrobiła jako kobieta.
Cześć.
Czy ty się dopuściłaś czegoś niehonorowego?
Elmusek nie kradnij kurde każdego kampa w dżungli, tak?
Ja po prostu odpaliłam streama.
Co mówisz, Testri? Nic nie słyszę.
Nie jesteśmy na Woodstocku, Musek nie kradnij każdego kampa.
Dobra, skończę tę grę. To jest jakieś Illuminati. To jest jakieś Illuminati tutaj.
Chciałbym wyciągnąć wniosek. Można wygrać 4 versus 5.
Co? Dobra, okej. Widzę, że bardzo mądry jesteś dzisiaj w tej grze, a tu chodzi o Team Spirit. Team Spirit.
Wyciągnę Wiktora, będę kozakiem, pograłem offline,
No dobra, zagrał dobrze, no zagrał dobrze.
95% spirit?
Ale zagrał dobrze. Zagrał dobrze. No tak, ale zagrał dobrze. No widzę, że ty już zachowujesz się tak jak mój najnowszy współlokator. Wo, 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 wo. Ne, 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 ne. O 4:00 nad ranem płacze i mój najnowszy współlokator jeszcze nie płaci za mieszkanie.
Do czynszu się nie dokłada.
No nie! Jakieś łóżko małe mam teraz w pokoju, nie wiadomo skąd i ciągle ktoś się tam prezesuje.
Za nami jest małpa.
4:00 rano, człowiek do roboty musi wstawać.
Wukong, go Wukong.
Go małpa?
Dobra, dawać Awahira. Go monkey. Dobra, monkey uciekł, pchnijcie inhibitor.
Dobra, Monkey jest.
Musek zginął, kupuje czas.
Jest monkey.
Puszujcie inhibitor na topie.
La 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 la! Zjebałem.
No super to wyszło.
A gdzie jest Monkey?
Świetnie. Dawać monkey, dobra. Okej, teraz tak. Pchnijcie ten inhibitor na topie, bo oni są w bazie. Nie wiem, ty ciągle jesteś gdzieś sam, Musek.
Ciągle się gdzieś sam i giniesz. Wiesz, że to jest twoja wina, nie drużyny.
Ty coś do mnie mówisz?
Tak. Słyszysz mnie?
Nie.
To teraz ci mówię, żebyś mnie słyszał. Ciągle giniesz gdzieś sam. Weźcie trzeci inhibitor, nie skończycie tej gry w ten sposób. Chociaż, no nie wiem, no mają jedną wieżę, no. Znaczy, nie mają żadnej.
Bierzemy ich chyba, bierzemy ich chyba.
Weźcie inhibitor! Weźcie inhibitor, bez mózga jesteście niczym. To jest najnowszy slogan parszywej piątki. Bez mózga niczym. Na zawsze razem.
No.
No weźcie ten inhibitor, proszę, tylko Testri wie co robi. Dobrze, wycofajcie się, bo nie skończymy tej gry. Wycofajcie się, poczekajcie na mózga, zróbcie barona.
Zróbmy Maćka może.
Nie, zróbcie barona! Subskrypcja. Michał, nie, Michał JF? Michał JF?
No.
Ten człowiek dziwny, który raz z nim komentowałem, a ja nie wiem skąd go wzięliście?
No. Michael JF, no.
Uciekł z więzienia? Co on robi?
Dziękujemy, Michael. Uciekł z więzienia.
Testri go przetrzymywał w domu przez 8
Jak on uciekł z więzienia teraz?
To jest Michael Scofield, Prison
godzin.
Przecież wyłączyłem
Break.
<laughs> Ma tatuaże z planem biura Frenzy.
mu internet.
I ma napisane, wiesz, takie obrazki, że scary clown przy wejściu. A to chodzi o mnie, żeby w więzieniu się nie skapnęli, że to jest plan budynku.
<laughs> Scary.
Scary clown, a to ja jestem przy wejściu, pilnuję.
Ej, ten się nie skapnął.
A potem ma narysowaną piękną kobietę, wiecie, kształtną i to jest piękny, że tam niby <laughs> pilnuje drugiego wejścia. No, teraz tą Jannę, tą piękną kobietę.
Jedziemy.
Dobra, nice. Teraz Mida, kończymy grę.
Nie no, bierzemy Ezreala teraz przy okazji.
Ale on jest mobilny, marnujesz czas i odpaliłeś ulti i zrobiłeś się czerwony ze wstydu.
A. <laughs>
O, jednak nie. A, sorry. Jednak Testri, skąd ty wiedziałeś, że tu będzie ten gościu?
Intuicja.
Nie, mi się wydaje, że przyfarciłeś. Dobra, pchnijcie środek, kończymy grę. Dobra, brawo. Pierwsze zwycięstwo dzisiaj dla parszywej piątki.
O nie, nie mam pinka, fuck.
Co chciałbym zauważyć? Na czacie jakieś iluminacja. Nie, na subskrypcjach jakieś iluminacja. Ja nie wiem, co są za ludzie. Na czacie widzę w kółko jakiś kappa gay. Nie wiem, o co chodzi.
To mnie klepiesz.
Ryan Victor.
Ryan, to nie tak miało być.
Szczerze jestem in plus. Jestem in plus tutaj zaskoczony.
Znaczy, ja muszę powiedzieć jedno.
Rampage!
Inna sprawa. Aurelion Sol.
Ja muszę powiedzieć jedno. Jak ja gram, to drużyna nie gra. Poświęciłem się.
Dobra, to idź i opowiedz o tym, myślę, że tutaj przed kamerą.
Dobrze.
Bo mi się nie chce słuchać twoich głupot.
To?
Tak, twój Aurelion Sol był głupotą.
Nie był głupotą, bo drużyna zagrała. Ostatnio jak ja grałem, przez ostatnie dwa odcinki, to ja grałem, a drużyna nie.
Ale co to znaczy? No? No.
Rozumiesz?
Ci...
Ty, ale ty się obudziłeś wtedy.
No coś w tym jest.
Chciałbyś.
No coś w tym może być, ty. No odpal może tutaj tabelkę obrażeń Testri, bo po ostatnich wybojach...
Durka sobie pompuj.
No, krytyka...
A tyle samo co dżungler!
Nie! Nie! Testri ma więcej! Testri ma o 20 obrażeń dzięte zadane!
Przecież on nie uczestniczył w grze, on był spektatorem, to jak go mógł...
Mu nie wyszło.
Ja w ogóle nie umiem grać z tą drużyną w tej grze. Ta
Stunuj.
I w każdej innej
wszyscy tam
No w ogóle nie umiesz grać.
grze.
O, pajacu.
Pompuj siurka.
Do mnie mówisz coś?